Chodzi tutaj o osobę publiczną, influencera, streamera i mam na myśli XAYO.
Że ktoś kogoś lubi i tak dalej, no ale kurwa, no jak ktoś śpi, no to go nie macasz, nie? Ale no ja nie wiem, czy to jest prawda, więc jakby ja, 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 ja za, kurwa, ja za każdym razem jak słyszę taką historię, to jestem rozdarty w środku, bo ja nie wiem, co mam o tym myśleć, bo z jednej strony, jeśli rzeczywiście, kurwa, ktoś śpi, a ktoś nie chciał wyjść z czyjegoś pokoju i ty się budzisz, kurwa, i ta osoba cię maca, no to jest to, kurwa, jest to molestowanie, tak? Nie jest to w porządku. A z drugiej strony, jakby na potwierdzenie tej sytuacji mamy słowa kogoś, kto może kłamać. Więc jakby albo była taka sytuacja i jest to molestowanie, jest to niedopuszczalne, albo ktoś, kurwa, z jakiegokolwiek powodu mówi, że coś się wydarzyło, na co no w sumie ma tylko swoje słowa, które no kurwa, ja nie wiem, czy są wystarczające. Wiecie, o co mi chodzi, że to jest, że to jest słowa, to są słowa przeciwko, słowo przeciwko słowu, dlatego jeśli ten kolega, który chyba wiem, kim jest, na dziewięćdziesiąt dziewięć procent by to potwierdził, no to wtedy, no kurwa, no jest to zjebana sytuacja. Ja nie wiem, co z tym trzeba zrobić da- dalej, ale jeśli powie, że tak nie było, no to kurwa już jakby w dwa na jeden będzie, nie?
Nie wiem, ile to trwało, nie wiem, gdzie jeszcze mnie dotykał i nie wiem, co robił, ale po prostu w momencie, kiedy zobaczyłam, co się dzieje, to tak jak powiedziałam wcześniej, powiedziałam, żeby wyszedł. Później XAYO proponował mi też podwózkę, powiedział, że zawiezie mnie do Warszawy, że wynajmie samochód i że może mnie zawieźć.
Kasa masz bana.
Ja oczywiście nie chciałam, powiedziałam, że już mam transport i że nie potrzebuję i bardzo proszę, żeby wyszedł. No i właśnie tutaj są te screeny, ty masz cudowną skórę, za to nigdy jeszcze nikogo tak nieudolnie nie budziłam, głaskając go przez godzinę.
Pierdolę to ci mamę, kurwa, pajacu jebany.
Dobrze, że w końcu się udało, prawda? Może masz twardy sen, a może nie spałaś, kto wie.
Czy jeszcze raz, jeszcze raz tutaj.
No i właśnie
Wtedy mimowolnie skończyć w ścianie. Odurzony zapachem skarpety, ty masz cudowną skórę, za to nigdy jeszcze nikogo tak nieudolnie nie budziłem, głaskając go przez godzinę. Dobrze, że w końcu się udało, prawda? Może masz twardy sen, a może nie spałaś. Kto wie, kto wie. Guzik mi wyjebało z koszuli. Lipa, no ale cóż. Mamusia uratuje sytuację. Na ten moment to tyle. Truskawko, pamiętniczko.
tutaj są te screeny, ty masz cudowną skórę, za to nigdy jeszcze nikogo tak nieudolnie nie budziłam, głaskając go przez godzinę. Dobrze, że w końcu się udało, prawda? Może masz twardy sen, a może nie spałaś, kto wie, kto wie. No i tu właśnie napisałam
To podchodzi pod molestowanie i z takimi tekstami to serio możesz się odpierdolić ode mnie, bo to przekroczyło jakiekolwiek granice. Może się nie zrozumieliśmy, Natalio. Nie zrobiłbym nic niestosownego. Możesz się nie obawiać. Naprawdę z dobrego serca chciałem cię delikatnie obudzić. Bo wydawałaś się być zaniepokojona, jak i sytuacja koleżanki, jak i wymeldowania podkoloryzowałem trochę. O super, że już jesteś, stęskniłem za tobą.
mu wiadomość, że to podchodzi pod molestowanie i z takimi tekstami to serio może się ode mnie, mm, bo to przekroczyło jakiekolwiek granice. On oczywiście napisał, że nie zrobił nic niestosownego i że mam się nie obawiać. Także tutaj to XAYO wyznaczył granice, kiedy czuje się komfortowo i co jest stosowne, a co nie.
Od tamtego czasu Xayoo był u mnie zablokowany. Ostatnio go odblokowałam, żeby pokazać pewnej osobie właśnie te wiadomości i zaczął znowu do mnie pisać. Bardzo się bałam opublikować ten filmik, bardzo długo zwlekałam z tym, ale wiele osób prosiło mnie wręcz, żebym opowiedziała też swoją historię, bo to może pomóc innym osobom, żeby też przezwyciężyć ten strach. Jest to strasznie przykre, że osoby publiczne pozwalają sobie na tak wiele i myślą, że wszystko im wolno. Przykre jest też to, że osoby z tej federacji, osoby decyzyjne wiedzą do, bardzo dobrze o tej sytuacji, wiedzą, co się działo, a i tak zdecydowały się dać walkę i rozgłos takiej osobie.
Okej. Eee, no to odpowiedź teraz. A gdzie Xayoo odpowiedział? Xayoo podłoga, status. Fajna cipcia, szkoda, że nam nie wyszło. Yy... Znaczy kurwa, zresztą do kogo, do kogo ja kieruję tę wiadomość. Sytuacja jest następująca. Mianowicie do momentu, do momentu kiedy, bo jakby taka sama sytuacja, jakby taka sama sytuacja wydarzyła się i, i ta sama dziewczyna opowiedziałaby tą historię, nie wiem, kurwa, o, o kimkolwiek innym. No to by było, że, że kurwa oblech i tak dalej, że zjebany i, yy, i tego typu teksty. Ludzie by linczowali tą osobę, a on w sumie no, powinien się odnieść do tego, kurwa, no bo to, to, to takie no, niebezpieczne zachowanie jest, nie? To prawda, ale przecież Xayoo to legenda, no ale jeśli kogoś skrzywdził, no to kurwa, no to no sama ta odpowiedź, fajna cipcia, szkoda, że nam nie wyszło, no kurwa, ty. No ja nie uważam, że, te, że, te, że tego typu rzeczy trzeba jakby nie traktować ich poważnie. Powiem tak, za dużo mniejsze, za dużo mniejsze rzeczy rozpierdalaliście ludziom życie, ale z racji tego, że kogoś lubicie, to go nie tkniecie. Po prostu taka jest moja, taka jest moja opinia i to nie ma nic wspólnego z tym, czy ona mówi prawdę, yy, czy nie mówi prawdy, bo tego nie wiem. Więc jeśli, więc jeśli ktoś został skrzywdzony, no to fajnie by było jakby po pierwsze, żeby już tak nie robić i po drugie, że nie wiem, żeby w jakiś sposób, ja nie wiem w jaki, ale rozwiązać tą sytuację. A jeśli nikt nie został skrzywdzony i na przykład ta dziewczyna sobie to wyssała z dupy, to mm, no to też powinna ponieść karę, nie? Jakby za pomówienie też jest chuj do dupy. E, więc no. I teraz zapytasz, a ja komu wierzę? Bo możesz tak się zapytać. Nikomu. <laughs> Nie no kurwa, no jakby w dużym skrócie, no to kurwa, no widać tam pewną Jakiś kurwa pewien odchył. Zresztą, zresztą ja, ja nie wiem, czemu ogólnie tak błaho do tego podchodzicie w momencie, kiedy jakby on nie zanegował w tych wiadomościach tego, że został w jakimś pokoju, kurwa, i, i macał sobie śpiącą dziewczynę, nie? Jakby wiesz, o co chodzi. Ja nie wiem, jak to dokładnie wyglądało, wiesz, jakby znamy jej perspektywę, dlatego jestem głęboko zażenowany tym, że nie poznaliśmy tej drugiej perspektywy i myślę, że trzeba by było to, trzeba by było na nim wymóc, ale do momentu, kiedy was bawi to, że ktoś powiedział, oho, fajna cipcia, szkoda, że nam nie wyszło i, i wy jako jego widownia nie próbujecie jakby wydusić od niego żadnego statementu albo żeby się do tego odniósł, tylko przyklaskujecie taki gimnazjalny żart. Yy, bo gimnazjalny żart jest spoko w momencie, kiedy zrobimy gimnazjalne żarty. W momencie, kiedy zachodzi jakieś kurwa molestowanie seksualne, to te gimnazjalne żarty nie są już takie w porządku. Rozumiesz? No. On napisał, że ją budzić chciał, ale ty jesteś kurwa dyziu spierdolony, ty czy co? Co ty nigdy laski na śpiecha nie robiłeś? No nigdy kurwa nie molestowałem obcej kobiety, która spała z jakimś mężczyzną, uprzednio wypraszając mnie z pokoju, a ja tam zostając na siłę, kurwa, postanowiłem, że okej, poczekam chwilę, jak wszyscy zasną, to sobie trochę podotykam. No.